Witam serdecznie, z tej strony Zaiber, a dzisiaj pokażę meta build na druida. Jest to fenomenalny build, który wymaga tak naprawdę tylko jednego unikatu, a dokładniej kosturu staruchy. Bez niego tak naprawdę nie ma sensu nawet zaczynać tego buildu, bo on się opiera w dużej mierze właśnie na tym. Jeżeli już to posiadamy, no to możemy kontynuować, tworzyć ten build. Jeżeli nie, to proponuję użyć tego budżetowego, który znajduje się również na kanale i jest bardzo łatwy do zmiany właśnie w ten build. Dobra, ale zacznijmy od samego początku. Jeżeli chodzi o duchowe dary, tutaj bierzemy ostrożność, pod spodem pikujące ataki oraz żelazne pióro, pod spodem przywódca stada, na samym dole cisza przed burzą. Jeżeli chodzi o zdolności, jeden punkcik dajemy w pazury, wzmocnione oraz dzikie. Przechodzimy niżej. 3 punkciki instynkt, 3 punkty leśne opuszki. Przechodzimy dalej. 5 punktów ziemny szaniec, punkcik wzmocniony oraz wrodzony. Dajemy punkcik w zbroję cyklonu, punkcik wzmocniona oraz punkcik zachowawcza. Jeden punkcik w hart oraz czujność, 3 punkty. Przechodzimy niżej. Punkcik dajemy w pełzacza, przechodzimy wzmocniony oraz brutalny. Pod spodem punkcik potęga żywiołów, 2 punkty wiekuista nawałnica, punkcik huragan, wzmocniony oraz okrutny. Punkcik neurotoksyna, 3 punkty zatrucie, 1 punkcik toksyczne pazury. Pod spodem 3 punkty śmiałość, 1 punkcik katastrofa, 3 punkty rezonans, 1 punkcik kataklizm, 1 punkcik większy oraz największy, 3 punkty postawa obronna, 1 punkcik szybka przemiana, 3 punkty hart natury, 3 punkty w wyostrzone zmysły. Jeżeli chodzi o umiejętność, no to bierzemy gniew natury. Przejdźmy do mistrzostwa. Będę pokazywał kolejność, w jakiej trzeba rozwijać drzewka oraz jakie używać glify. Warto zrobić sobie screena, będę się zatrzymywał, żeby można było screena zrobić. Zaczynamy od dołu. Glif terytorium. Przechodzimy wyżej. Tu się zatrzymam. Może tu będzie lepiej. No, dobra. Przechodzimy tu. Glif to będzie protekcja, a drzewko to będzie natura bestii.
W tym momencie przechodzimy w lewą stronę. Ziemne spustoszenie, które umiejscawiamy w tym punkcie. Można było screena zrobić. Niezachwianie, jeżeli chodzi o glif. W momencie z lewej strony przechodzimy na prawą stronę. Tutaj wybierzemy sobie młot błyskawic umieszczony w tym miejscu. Można było screena. Jeżeli chodzi o glif, no to bierzemy zmiennokształtność. Wracamy na środek, idziemy do góry. W lewym górnym rogu umiejscowiamy wzmożona nikczemność. Samo drzewko będzie wyglądało... No, drzewko będzie wyglądało tak. I dajemy glif, ziemia i niebo. Stąd przechodzimy w prawą stronę. Tutaj ściskające pnącza. To będzie wyglądało już drzewko, końcówka drzewka. A glif duch. Tak będzie mniej więcej wyglądało drzewko. <clears throat> Jeżeli chodzi o przedmiot. <coughs> Przepraszam. Tak jak wspomniałem wcześniej, kostur staruchy, ale do tego dojdziemy. Jeżeli chodzi o armor, to bierzemy diamenty. Jeżeli chodzi o broń, to zielone kamyki wbijamy. I teraz tak. Jeżeli chodzi o hełm, aspekt. Gdy zdasz jakiekolwiek obrażenie, zyskujesz premię X do pancerza na 4 sekundy. Efekt kumuluje się maksymalnie do X procent. Co jest tutaj ważne z tego, co ja mam? Maksymalne zdrowie, szybkość ataku, generowanie bariery. Przechodzimy niżej. Armor. Umiejętność podstawowe zapewniają 20% redukcji obrażeń na x sekund. Co tu jest ważne? Redukcja obrażeń od pobliskich wrogów, redukcja obrażeń odległych wrogów, maksymalne zdrowie i ziemny szaniec. Tutaj najlepiej to by było max, czyli czwórka. Przechodzimy niżej. Rękawice. Kiedy masz umocnione zdrowie, zyskujesz premię plus 2 do rangi twoich umiejętności ziemi. Dobra, tu możemy wziąć szybkość ataku na przykład. Obrażenia trafień krytych umiejętności ziemi też mile widziane. Jeżeli chodzi o spodnie. Czas działania ziemnego szańca jest wydłużony o 6 sekund, co więcej po zabiciu wroga umiejętności ziemi przywracają x punktów twojej aktywnej bariery. Co tu jest ważne? Redukcja obrażeń podczas okaleczenia. To jest podstawa i później powiem dlaczego. Zdrowie, pobliscy, redukcja obrażeń lub coś innego tam można wrzucić też na redukcję. Buty.
Kiedy dysponujesz nieustępliwością oraz przez następne 4 sekundy zyskujesz premię X do szybkości ruchu i możesz swobodnie przenikać przez wrogów. Tutaj teoretycznie ja wybrałem taką opcję, żeby było dodatek do statów i żeby można było bardziej korzystać z drzewka mistrzostwa, z wszystkich tych perków, które wymagają odpowiedniej ilości atrybutów. Najważniejsze, żeby to była redukcja obrażeń podczas okaleczenia, czyli tak samo jak wcześniej mieliśmy. Jeżeli nie chcemy tak się bawić, no to możemy dorzucić tutaj szybkość ruchu dodatkowo, obrażenia, a czyli ochronę od trucizny. Jeżeli chodzi o kamyki, to przejdziemy później, dokładnie o serca w biżuterii, ale na razie przejdźmy do amuletu. Kiedy moc pasywna Gniew Natury aktywuje darmową umiejętność czasu odnowienia Twoich umiejętności, które nie są mocami specjalnymi, zostają skrócone. O, najlepiej to byłaby maksymalna rolka, ale ja dopiero co zmieniłem ten amulet i powiem dlaczego. Zależało mi na tym, żeby było tak. Umiejętności defensywne na maksymalnej rolce oraz redukcja obrażeń podczas umocnienia. Przepraszam, redukcja obrażeń podczas okaleczenia. Te dwie rzeczy są najważniejsze, żeby się znajdowały. W tym momencie będziemy mieli 3 itemy z redukcją obrażeń podczas okaleczenia, co da nam około 70% redukcji. I to będzie bardzo ważne, ponieważ tutaj nieśmiertelność nam się niemalże załączy. W momencie, kiedy dojdzie do okaleczenia, czyli mamy poniżej 35% życia, automatycznie nasza defensywa się bardzo mocno wzmocni. To jest bardzo duży plus i bardzo dużą robotę robi nawet przy Uber Lilith, która tak naprawdę nawet kolcami nas nie zabije, dopóki nie puści dwóch fal, bo jeżeli na dwie fale się nadziejemy, to nawet to nie <laughs> pomoże, żeby przeżyć. Dobra, czyli tak, tutaj umiejętności defensywne, redukcja obrażeń podczas okaleczenia. Jeżeli chodzi o pierścień, ja tutaj wybiłem zdrowie, obrażenia fizyczne, obrażenia od trafień krytycznych. Obrażenia od trafień krytycznych bardzo ważne. Umiejętności podstawowe zyskują premię do szybkości ataku. Drugi pierścień, oczywiście obrażenia od trafień krytycznych. Tutaj mamy obrażenia od przytłoczenia, zadawane wrogom ograniczeń kontroli. To jest takie już tam trollololo, jak to się mówi. Użycie umiejętności burzy zapewnia Twoim umiejętnościom ziemi premię X do obrażeń od trafień krytycznych na 4 sekundy. Ponadto użycie umiejętności ziemi zwiększa szansę na trafienie krytyczne umiejętności burzy o x procent. Dobra. Jeżeli chodzi o serca, no to wiadomo, musi być golibroda. To jest standardowo. Na Barbera to po prostu wszystkie chyba teraz buildy się opierają na Barberze. Ważne, żeby było powyżej 3 sekund. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, czyli w amulecie ja wbiłem brutalne serce, bo to jest wcześniej, to nie jest gniewne, tylko, nie dobrze, to jest gniewne serce, tutaj brutalne wbiłem.
X otrzymanego obrażenia jest zablokowane, kiedy użyjesz umiejętności defensywnej, postępu lub makabry. Wszystkie zablokowane obrażenia są zwiększone 250%, wybuchają zadając maksymalnie X punktów obrażeń od ognia pobliskim wrogom. Czyli po prostu wzmacnia nasze wybuchy, na które będziemy obierali ataki. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to jest podstępne serce. Kiedy masz aktywną specjalną, maksymalnie X odległych wrogów zostaje do Ciebie przyciągnięte. Najlepiej, żeby było jak najbliżej 50, a tutaj oczywiście jak najbliżej 20%. Jeżeli chodzi oczywiście o potki, no to używamy tutaj na szybkość ataku. Dobra, jak będziemy wyglądał nasz atak? Ja mam ustawione to, żeby można było przytrzymywać przyciski, żebym nie musiał ciągle klikać. W takim przypadku cały czas cyklon i huragan mam wciśnięte. Tak samo atak podstawowy, jak i ziemny szaniec. On będzie cały czas wybuchał i to będzie zadawało damage. No dobra. Jeżeli mamy statko przeciwników, robimy ulti i po prostu będziemy w razie czego ściągali do siebie przeciwników. Mamy jakieś... O, tak można zaobserwować. W przypadku elit oczywiście pełzacza wrzucamy i nim będziemy atakowali też. A czyli w momencie, kiedy będą zatruci przeciwnicy, będziemy atakowali. No. Ogólnie można było zaobserwować ten z materiałów, dokładnie na materiale odnośnie bardzo dobrego podziemia do farmy, że przez setki się przebiega dosłownie na tym buildzie. Nie ma problemu z zginięciem. Naprawdę rzadko się zdarza, żebyśmy się oparli o zginięcie, ponieważ jeżeli dochodzi poniżej 35%, jeszcze def nam się zwiększa. Cały czas mamy nieustępliwość, więc wszystkie ataki ograniczające kontrolę na nas nie działają, czyli nikt nas nie zamrozi, nie przesunie, nie powali, nic nam nie mogą zrobić. Więc to jest bardzo duży plus. Build jest totalnym sztosem, naprawdę nie wymaga dużo, żeby go złożyć, a ja już w momencie, kiedy go złożymy, to spokojnie przed sezon przejdziemy bez większych problemów. Naprawdę bardzo polecam, oczywiście jest to build na pierwszy sezon, ponieważ jest oparty na sercach. Ja oczywiście standardowo pozdrawiam, trzymajcie się.